Tekken trzy i Tekken Tag Tournament, bo w tym wypadku nie jestem w stanie wybrać, że tak powiem, jednego króla żelaznej pięści i dwa tytuły w obrębie jednego. P V P kanapowe, znakomite, osiedlowe i też wyjazdowe. Pamiętam, uciekaliśmy nawet ze szkoły, żeby jechać na jakiś turniej czasem z kolegami. Pobijałem rekordy dla oficjalnego magazynu PlayStation za czasów Tekken Taga, Tekken cztery, jeszcze mam do dzisiaj odłożone tam te gazetki, płyty D V D z nimi, jestem z tego bardzo dumny. Będę pokazywał wnukom, może dzieciom, jak się uda je kiedyś zdobyć. Także gry, które mnie ukształtowały w tym gatunku, śledzę proscenę Tekkena do dzisiaj, chociaż aktywnie już w turniejach nie uczestniczę. Może już nie te ręce, chociaż staram się dalej coś tam w bijatyki sobie pogrywać, ale już oczywiście nie na takim poziomie co kiedyś, ale generalnie Tekken zawsze będzie we mnie i, i uwielbiam, po prostu uwielbiam tą bijatykę. Tony Jastrząb, czyli Tony Hawk Pro Skater, oczywiście druga i czwarta część moimi ulubionymi także. Starałem się tutaj pobijać z czwartej części rekordy, żyłować te plansze, setki, tysiące spędzonych godzin, też koop kanapowy za czasów drugiej i pierwszej części z mamą, niezapomniane na split screenie. Bardzo mi się ta gra podobała od zawsze, te klimaty deskorolkowe, nawet kiedyś próbowałem swoich sił, ale nie wyszło, że tak powiem, na szczęście przeżyłem, ale kto nie zna i jakimś cudem pominął tą grę, a chce się pobawić czymś naprawdę znakomitym w obrębie gatunku, ma jeszcze opcję na kupno jedynki i dwójka remastera, który wyszedł nie tak dawno, więc no, ajajaj, niesamowita gra. Dla mnie taka kwintesencja arcade'owego skatingu i nie tylko. Legacy of Kain, saga można by powiedzieć, natomiast Blood Omen, pierwsza część i Soul Reaver są zdecydowanie dla mnie top dwa, jeżeli chodzi o ten tytuł. Niesamowity świat, niesamowita otoczka, świetna fabuła, świetna tam czas, tamte czasy gra aktorska, w ogóle system gry i ta historia, że pierw generalnie budujemy potęgę, mszcząc się ojcem, by później w drugiej części stać się jego synem rzuconym w czeluść, który chce po tego ojca właśnie sięgnąć swoimi pazurami. Uwielbiam. Fabuła, gameplay, zagadki, stylistyka, boss fighty, wszystko w tej grze. To jest dla mnie właśnie taka przygodówka kanoniczna. Tenchu to jest generalnie pierwsza, druga i trzecia, trzecia część, mogę nawet powiedzieć, skondensowana w obrębie tej jednej pozycji. Znakomita skradanka, w tamtych czasach właśnie seria Tenchu i Metal Gear Solid to było właśnie, właśnie to. Japoński klimat, który do mnie przemówił i generalnie ta taka skryta brutalność i uczenie się cierpliwości. Niesamowita pozycja. Tutaj wszystko było dawkowane w tak pyszny sposób, fabularnie i gamingowo, że chętnie wracam do pozycji Tenchu po dziś dzień.
Crash Team Racing. Ktoś powie, czemu nie Mario Kart? Mario Kart jest bardzo bliski, natomiast prekursor jest tylko jeden i dla mnie na PlayStation była to jedna z najlepszych gier do dzisiaj. E, wydaje mi się, że jest w totalnej czołówce, jeżeli chodzi o gatunek wyścigowy. E, absolutnie creme de la creme też e, kanapowych koopów. Te granie na padach i przy skręcaniu, przecieranie się barkami było czymś niesamowitym. Świetnie dobrany poziom trudności, znakomita jest zbudowana też fabuła, jak na gatunek. Bardzo mile spędzony czas i dla mnie jest to numer jeden generalnie gra wyścigowa w gatunku forever and ever już raczej. No dobra, jakaś czarna owca w sadzie musi się pojawić, prawda? Mamy też coś na P C, oczywiście to taki trochę żart. StarCraft jeden oraz Diablo dwa, O G Blizzard nie zawodził, uciekanie ze szkoły gwarantował do kafejek internetowych, po czym powrót do domu i ten sam grind, nawet troszeczkę dodanego P V P, znakomite pozycje. Szkoda, że już tak nie potraficie, przyjaciele z zamieci. Destiny dwa, czasy nowożytniejsze, znakomite multi, znakomity poziom trudności w multi, w koopie, świetne robienie rajdów, współpraca ze sobą, czy dungów D jeden w, podczas premiery, odkrywanie razem zawikłanych zagadek, naprawdę niesamowita opcja i rozkminianie boss fightów. Pozdrawiam mój klan z tej pozycji, bardzo fajny, bardzo serdeczny, no prawie wszyscy. Dead Cells, no roguelike'i, roguelite otworzyły się do mnie, tego otworem nie przytuliły od momentu, kiedy zagrałem na Nintendo Switchu w opcji handheld właśnie w tę pozycję. Znakomita gra, znakomity gatunek, cieszę się po prostu ze swojego progresu w tej grze. Jeżeli komuś nie przeszkadza oczywiście tego typu grafika, nie jest jakimś tam, wiecie, wzrokowcem, musi ej, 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 znakomita grafika, cyberpunk, buju, buju, buju. Jak nie ma czegoś takiego oczywiście w głowie i, i tylko cieszy się dobrą, dobrym gameplayem, nie tylko dobrą grafiką, to roguelike'i mogą być pozycją dla niego, ale zręczność jest wymagana. Naprawdę palce bolo. Legend of Zelda Łzy Królestwa. Nieraz sobie miałem łzy w tej grze, kiedy świat stawał przede mną otworem, a nie wiedziałem, od czego zacząć. Kiedy nastawała burza, musiałem szybko schować mój miecz, żeby nie dostać piorunem. No i wiadomo, piorunochron, prawda? A, a, przyciąga oczywiście. Znakomita historia, znakomita gra. Dla niektórych jest to dla mnie Wiedźmin. To jest po prostu dla mnie Wiedźmin. Zaczęło się to od momentu Ocarina of Time. Bardzo lubiłem stare Zeldy także, natomiast Tears jest znakomitą pozycją. W zeszłym roku tylko i wyłącznie Baldur's Gate trzy stawał tak naprawdę z tą grą w moim rankingu osobistym w szranki, jeżeli chodzi o, o pozycję topową. Znakomity świat. Czapki z głów. Cuphead, znakomita gra. Oj, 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 oj. W zeszłym roku musiałem ją dopiero nadrabiać na Nintendo Switchu, natomiast koop kanapowy, miód, poziom boss fightów, ta grafika takiego Disneya z lat sześćdziesiątych, muzyka jazzowa buduje taki klimat, poziom trudności, który po prostu satysfakcjonuje na tyle, że po zabiciu jakiegoś bossa czujesz się, jakbyś przeszedł niejedną grę.
Miód, naprawdę świetna zabawa, zwłaszcza polecam w dwie osoby się strzelać. D L C znakomite także do tej gry, w pakiecie zasadniczo już teraz jest dostępne. Bardzo chciałbym, żeby jeszcze kiedykolwiek wyszło coś z tego uniwersum. Mój ulubiony platformer prawdopodobnie ever.